Przedsiębiorco, jeśli może się zdarzyć, że nie będziesz mieć pieniędzy na 31 grudnia na zapłatę do Urzędu Skarbowego i do ZUS-u i myślałeś o tym, aby pozwolić sobie na opóźnienie wobec tych instytucji, to rekomenduję Ci, żebyś tego nie robił. Dlaczego? Dlatego, że jeśli w przyszłym roku w Twojej branży będą jakieś ciekawe dotacje, albo będziesz chciał skorzystać z finansowania z dofinansowaniem do odsetek ze środków Unii Europejskiej, to nie będziesz się mógł ubiegać o te rozwiązania, mając zaległości wobec ZUS-u i US-u. Jeśli więc nie masz pieniędzy, aby zapłacić tym instytucjom, co zrobić? Mam na to rozwiązanie. Jedna z bardzo dobrych firm faktoringowych, notowana na giełdzie, przygotowała specjalną ofertę na takie sytuacje. Jest to pożyczka właśnie na opłacenie ZUS-u i podatków. Tą pożyczkę możesz rozłożyć sobie na 3, 6, 9 lub 12 rat i zapłacić, oddać firmie faktoringowej, kiedy będziesz mógł. Rozwiązanie jest całkowicie online. Podpisywanie umowy jest aprobowane SMS-em, czyli też jest elektroniczne, bez wychodzenia z domu. Proces jest bardzo uproszczony i można pozyskać na ten cel aż do 100 tysięcy złotych. Przy okazji chciałam zwrócić uwagę, że firmy faktoringowe oferują dzisiaj szereg różnych ciekawych rozwiązań dla przedsiębiorstw i nie powinny być już kojarzone z takim dawnym, typowym factoringiem, gdzie mamy stałych odbiorców, wystawiamy im faktury na duże kwoty i możemy takie faktury oddawać do dyskonta, czyli otrzymywać za nie płatność szybciej niż wynika to z terminu płatności. Owszem, jak najbardziej jest to taki pierwszy podstawowy produkt firm faktoringowych, natomiast dzisiaj można już przyjść do nich nawet z pojedynczą fakturą. Można uzyskać u nich limit, który jest bezpłatny, utrzymywanie tego limitu jest bezpłatne i można wykorzystywać go w trakcie roku w tych konkretnych momentach, kiedy rzeczywiście mamy problem z płynnością i brakuje nam pieniędzy. Czyli możemy w trakcie roku oddać jedną fakturę, 2, 3, 5, 6 i nie jesteśmy w żaden sposób zobligowani, żeby to były stałe faktury wobec stałych naszych klientów. Co jeszcze można zrobić z firmą faktoringową? Można im oddać swoją fakturę zakupową do zapłaty. Krótko mówiąc, jeśli nie mamy pieniędzy na zakup towaru, ona zapłaci nam za towar A my oddamy jej wtedy, kiedy będziemy mogli. Dlaczego mówię też o firmach faktoringowych? Bo cały proces uzyskiwania limitu u nich bywa o wiele prostszy, krótszy, jest mniej wymagań niż w bankach. Nawet zdarza się, że firmy, które nie dostają kredytów w bankach, jak najbardziej dostaną limit w firmie faktoringowej. Więc jest to instytucja godna rozważenia, jeśli potrzebujemy finansowanie. I przy okazji chcę powiedzieć, że właśnie dlatego warto pracować z doradcą finansowym, z doradcą kredytowym, ponieważ ja współpracuję z wieloma bankami, firmami faktoringowymi, tych akurat jest bodaj 8 czy 9, czy firmami leasingowymi. I kiedy rozmawiam z przedsiębiorcą i on mi mówi, po pierwsze, co jest dla niego ważne, a po drugie, co jest jego bolączką, to ja bardzo szybko zanalizuję, jakie rozwiązanie dla tego konkretnego przedsiębiorcy będzie najlepsze, najbardziej optymalne i znając jego potrzeby, wyszukam też finansowanie, które spośród tych ofert, które posiadam, będzie najtańsze. Dlatego jeśli zainteresował Cię jakiś produkt z tego, co mówiłam, albo masz jakieś inne potrzeby finansowe, napisz do mnie, zadzwoń, usiądę z Tobą i wybierzemy najbardziej optymalne rozwiązanie dla Ciebie, a jednocześnie takie, żeby było najtańsze. Polub mój kanał po więcej takich informacji i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!